Siemano, jestem Achib, a to jest kolejny odcinek Minecraft Miasto. Haha. Tak, i co się pozmieniało? <clears throat> Pierwsza rzecz, jaką wam chciałem pokazać, co się zmieniło, to kolejna część miasta. Na razie jest tylko szklana szyba i budynek e, tutaj tajnych agencji. Mm, o, ta tabliczka jest najważniejszym, e, najważniejsza w mieście i koniec. E, I tak, druga rzecz, czekajcie. O. Wróciłem. Tak, już. Jestem i e, kolejną częścią e, właśnie tego oto miasta jest brama. Bramę wybudowałem niedawno. W niedzielę tą. E, nie, nie w to, <laughs> co w to było. Brama prezentuje się nawet, nawet okej. Okay. Tak, i zjeżdżalnia wodna. Zjeżdżalnia wodna polega na czym? No pewnie niektórzy już wiedzą, a raczej większa część wie, może wszyscy. <laughs> To jest fajny, fajny widok. O, to już zabudowane, to wcale nie ma fajnego widoku. O, stawiamy sobie łódkę. E, to ja to wykonam może małą poprawkę. Dobra, ja to wykonam krótką poprawkę i będzie ok. Ej, no co jest? Zmyło mnie. Dobra, łódka. Czyli nic nie dało. Wsiadamy i lecimy na dół. Jeśli chcecie, mogę ją powiększyć, bo na razie w tej, yy, na tej zjeżdżalni. Myślę o przeniesieniu jej w ogóle na tamtą część miasta. Będzie, myślę, ciekawie. Yy, taki super sprawdzony sposób. Tutaj odpływy takie dwa i tutaj jest już spokojnie.
Jeśli chodzi o yy, wszystkie te. Yy, nie, ten to będzie na koniec. Yy, tutaj powstała nowa fontanna, z której również można sobie zjechać. Wtedy de, dla, z tego powodu powstał, powstała ta zjeżdżalnia. Z tego powodu, że tutaj sobie zjechałem i mi się to spodobało, to pomyślałem, że kiedyś miałem to na Xboxie, to tutaj też mogę mieć. <clears throat> No tu się nic nie zmieniło. Jest jak jest. Tutaj jeszcze będzie ulica. W przyszłości może tutaj w ogóle odgrodzi to rzeka. Tutaj będzie drugi most, już taki potężniejszy trochę. Yy, Tu w tym kwadracie będzie stadion przeciwnej drużyny jakiejś. Tutaj. Yy, Także ja tu mam jeszcze dużo, dużo mm, planów dla tego naszego miasta. Tam widzicie, jeden stadion jest. Tutaj też by była taka brama właśnie na tym moście. To, to by było dobre. Ja tu jeszcze, <laughs> no ja się zaraz tak rozpędzę, że ja wymyślę tutaj jeszcze całe inne miasto. No ale dobra, na razie to mm, już nie będę kombinował nad tym, co w przyszłości zrobić. Tutaj jeszcze zerkniemy sobie na jeszcze raz takie przypomnienie wszystkich części miasta. Aha, i właśnie, miasto jest niekończącą się serią. Dopóki, nie wiem, nie zepsuje mi się Minecraft albo yy, nie, nie będzie mi się już chciało tego robić, to ta seria będzie trwać, nawet gdyby miała mieć sześćdziesiąt odcinków. Yy, także ta seria jest taka nieginąca. Tak. Tutaj jeszcze raz zacznijmy. Tutaj nasz dom. Tutaj mamy metro, jedno i drugie. Przewody, no to widzicie tam most, punkt obserwacyjny, już policja, yy, karetka, straż, yy, szkoła, yy, sklep, domek Kampiego, yy, yy, ten dach imprezowy, yy, budynek fontanna, stadion, yy, brama, kolejny budynek, most z lawy, tunel pod wodą, nawet mamy park, firmę tutaj jakąś elektroniczną, tutaj mamy jeszcze zjeżdżalnię naszą, yy, Sejm, mamy też, yy, o proszę, no i tutaj To by było na tyle już z tego pokazywania, a teraz przejdźmy do najważniejszej części odcinka. Wejdziemy balkonem. Nie ma sensu już wchodzić. Aha, i villagerów nie ma. Te na tyle mnie wnerwiły, że już... No, że w mieszkaniach nadal są. To jest mój święty komputer, a tutaj mamy dobudowane piętro. No. Dobra. No i to jest coś tak na kształt telewizora, tylko tutaj obrazu mi brakuje, no. Także to jest zdecydowanie najważniejsza część odcinka. Tylko nie mam strasznie głośną myszkę. Niewygodne. Dobra, no więc teraz możemy się już pożegnać. A raczej, a raczej ja mogę, także uwaga, uwaga. trzy, cztery. To ja się już z wami żegnam. Bo to by było tyle z tego odcinka, także trzymajcie się na razie. Hej!